Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. Dzisiaj zaprezentuję Wam unboxing, rozpakowanie gry Aliens Colonial Marines edycja kolekcjonerska na konsolę PlayStation 3. Tak oto prezentuje się nasz przód pudełka. Na pudełko mam jeszcze nałożone plastikową obwolutę, która nam tutaj pokazuje dużą, naprawdę dużą ilość obcych. W środku możemy ujrzeć naszego Power Loadera, chyba tak to się zwie, którego atakuje Alien. W Power Loaderze możemy zauważyć Marinesa, ale do tego przejdziemy na samym końcu i dokładnie się przyjrzymy figurce. Przejdźmy do tyłu, by zobaczyć, co znajdziemy w środku tej edycji. A znajdziemy w środku DLC na edycję limitowaną. Między innymi w edycji limitowanej DLC będą to cztery postacie z filmu. Ripley Flamethrower, czyli broń, którą znają na pewno ludzie, którzy oglądali film, oraz kustomizację do naszych Marinesów. W DLC od edycji kolekcjonerskiej znajdziemy USCM Academy Firing Range. Niestety nie wiem, co to jest, bo jeszcze z tym się nie zapoznałem. Będziemy mieli dodatkową broń, czyli Plasma Rifle oraz dodatkowe jakieś tam elektroniczne, tutaj widzę granaty. W edycji znajdziemy również właśnie Power Loadera, oczywiście samą grę oraz USCM Dossier, w którym znajdziemy, to będzie taka koperta, w której znajdziemy Mission Brief, USC C4 Schematic, Recruitment Card, LV426 Recon Photo, USCM Iron on Badge oraz Certificate of Graduation. Jeżeli źle to czytam, to bardzo Was przepraszam, ale przejdźmy do rozpakowania edycji, to Wam to zaprezentuję. Tak prezentuje się nasza sama obwoluta i bez niej naprawdę pudełko wygląda pusto i wiele na nim traci, dlatego naprawdę dobrze, że jest ta obwoluta w zestawie. Z góry pudełko prezentuje się tak i przejdźmy do rozpakowania właśnie tej edycji. Hopla. Wszystko mamy oczywiście chronione, żeby nasza figurka nie została uszkodzona. Zaczniemy od mniej ważnych rzeczy. Mówię tutaj o grze oraz, znaczy grze, w tym przypadku po prostu gra nie jest najlepsza, jak może większość z Was wie. Tak oto mamy tutaj edycję limitowaną. Opla. W środku mamy płytę, jak widzicie, edycję kupiłem za dość niewielką cenę, 149 zł na konsolę PlayStation 3, więc myślę, że to nie jest zbyt wygórowana cena. Instrukcja, która jest o dziwo kolorowa, ale nie znajdziemy tutaj polskiego. Jak zawsze sterowanie i takie tam. Znajdziemy tutaj kod na DLC oraz drugi kod na DLC, o którym mówiłem przy pokazaniu pudełka. To pójdzie na bok.
Proszę. Kolejną rzeczą jest kopertka, w której znajdziemy wszystkie papierkowe rzeczy tej edycji. Była zaklejona taką taśmą, którą było trochę trudno okleić, by nie uszkodzić pudełka, ale jakoś się udało go nie uszkodzić za bardzo. Oplo. I tak, w środku znajdziemy właśnie zdjęcie z miejsca zbrodni, znaczy akcji naszej. Co? Znajdziemy naszywki USCM Military Patch. Tak oto się prezentują. Tutaj mamy jeszcze informację, że muszą być zaaplikowane na nasz strój przed akcją. Znajdziemy tutaj też, opla, taki plakat, który ma być zachętą do dołączenia do US Colonial Marines. Znajdziemy dyplom United States Colonial Marines. Możemy wpisać tutaj siebie oraz datę, w której dołączyliśmy do US Colonial Marines. Ja akurat nie chcę tego za bardzo wykorzystywać, ale naprawdę fajny dodatek oraz ten papier jest trochę tak stylizowany, a trochę poniszczony. Chociaż tutaj to nie będzie tego za bardzo widać niestety. Kolejną rzeczą jest nasz Mission Briefings, czyli nasze tutaj cele. Opla. Jest to stylizowane, raczej jest to naprawdę wydrukowane na fakturze. Można tutaj te boki oderwać. Jest naprawdę to bardzo się postarali. Tak oto się oto prezentuje. Opla. Oraz na końcu mamy plan statku USS Sephora. Naprawdę na bardzo... Nie jestem pewien, to jest jakiś... Nie wiem, jaki to jest rodzaj papieru, ale jest naprawdę świetnie to wykonane. Mamy tutaj pokazany nasz cały stateczek. Mamy tutaj różne dopiski. Proszę. Naprawdę twórcy bardzo akurat z tymi elementami dodatkowymi, jak ten Mission Briefings oraz plan US Sephora i te naszywki, robią naprawdę niezły klimat dla tej edycji, co jest naprawdę na wielki plus. Na sam koniec przejdziemy oczywiście do naszej figurki. Hopla. Zobaczcie, ale to trochę trudno wyciągnąć. Okej. Odłożę to pudełko na boczek. No i tak. Figurka, jak widzicie, jest naprawdę bardzo dobrze opakowana w pudełku, więc raczej bardzo mało prawdopodobne, że podczas transportu się uszkodzi. Hopla. I czas ją rozpakować.
Wyjmiemy ją stąd, by nie hałasować już tym plastikiem. I tak prezentuje się nasz ostatni element naszej edycji kolekcjonerskiej. Opla. Poobracamy trochę tą figurkę. Figurka naprawdę jest wykonana dość starannie. Jak dla mnie jedyną rzeczą, do której można się przyczepić, jest tył. Nie wiem, czy to będzie widać, ale akurat tutaj ten kawałek, gdzie te kable są wszystkie pospinane, jest tak trochę kiepsko wykonany. A to już naprawdę moje szczegółowe się czepianie, więc nic innego poza tym nie zauważyłem. Chociaż jeden mały szkopuł mnie męczy. Dlaczego tutaj moje jedno ramię tak się rusza? Czy ono tak ma się ruszać na takim zaczepie, czy to można odczepić niby? Nie jestem pewien. Ale to jest jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić. Opla, przepraszam, ruszyłem tłem. W środku można zauważyć Marinesa, chociaż będzie to średnio widać, ponieważ mi alien zasłania. Opla. I tak oto prezentuje się nasza edycja kolekcjonerska. Powiem tak, jak za 150 zł na konsolę, a za 100 zł na komputery stacjonarne, naprawdę warto, bo figurka jest wykonana naprawdę starannie, a postawiona gdzieś na półce prezentuje się nieźle i można się pochwalić znajomym, że ma się figurkę z uniwersum obcego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!